Dzień dobry widzowie. W tym filmie gramy w Car Crash, czyli taka gierka, w której jeździ się autami i się zderza. Weźmy sobie to autko, no i sobie nim teraz pojeździmy, powywala... Co? Co to się stało? Proszę, proszę Państwa, co tu się stało? Co? Co tu się stało, proszę Państwa? Wreszcie. Wreszcie jesteśmy znów. Weźmy teraz coś mniej niebezpieczniejsze. To będzie proste. Zobaczcie. Zobaczcie sobie, tak jeździmy po mieście i przy okazji robimy drifty. Więc polecam tą gierkę, w serio wpadajcie. I będzie super, no. Super kuper. Nie, jestem w ogóle. Idziemy na inną mapkę. Albo po prostu. Tak, i zobaczcie, tutaj możemy robić takie sobie jakieś jak jakieś to sobie wybiorę auto i możecie oczywiście pisać komentarze, zostawcie lajka i subika i lecimy dalej. Czemu nie mogę? Dobra, biorę sobie to. Bierzemy sobie auto takie i sobie teraz będziemy nim jeździć. Zobaczmy w ogóle, co my tu mamy na tej mapce. Poczekajcie. No i już możemy być na odcinku. No, no, no to jesteśmy, no i zobaczmy, co tu się da. No, jedziemy na rampę i nie wyrabiamy. Dobra. Co tu jest, no? No, super, zregenerowałem się.
No i możemy zaczynać. Ciekawe, czy to zrobię. Zobaczymy. Nie. Widocznie nie zrobiłem. No trudno, musimy sobie wziąć nowe auto. No trudno, musimy wziąć nowe. No trudno, musimy wziąć nowe. Dobra, jak jakby tu wziąć auto, auto. O, to tak, tak, no maska. Dobra, widzowie, wracamy do odcinka. Bierzemy najlepsze oczywiście auto na świecie, niezniszczalne i gramy. No i, po, i serio, zagrajcie w Car Crusher, to jest super gierka. Je- Jeździ sobie się tak, serio. Polecam. O Jezu. Dobra. No to nie będziemy wjeżdżać. Więc widzowie, zostawcie lajka i subika i lecimy dalej. Jakby co, niedługo oczywiście będzie. Co to? Przepraszam, widzowie. Dobra i... No ej, nie... Co? Co wy robicie? Nie, auto nie ucina. Taki... No co on robi? Co we mnie wjeżdżasz? No co we mnie wjeżdżasz, no? Dobra, no to tutaj jak widzieliście trochę, no pad mi wysiadł, więc będzie trudno, ale, ale dajcie mi komentarz i napiszcie swój nick na Robl- w Robloxie. O Jezu. Napiszcie swój nick w Robloxie na komentarzach i, ben, i może was wezmę. A mój to Stasiku dwa tysiące dwanaście. Po prostu się tak nazwałem, nie pytajcie czemu w komentarzach. Serio dziękuję za osiem pierwszych subskrybentów. I oczywiście wspierajcie mi, mnie, bo wtedy będzie jeszcze więcej odcinków. No więc wracamy do odcinka. Zobaczcie, o, chyba się palę. Dobra, może on, te, to auto nie jest takie niezniszczalne, jak mówiłem. Ale na pewno ci goście są głupi. No, co we mnie wjeżdżasz?
Szantaż. <laughs> O Jezu. Ale mu współczuję. Dobra, bierzemy sobie dla beki autobus. O chłopie. Dla beki sobie bierzemy autobus. Dla beki oczywiście. Nie bierzcie mojego przykładu. I oczywiście autobus jest niezniszczalny. Bo widzieliście, jak ten Elona Muska walnął we mnie. No to wtedy nic się nie stało, więc super. I oczywiście szukajcie mnie na YouTubie. Powiem wam teraz Staś P. Mi, ma, yy, małpa, misiek, myślnik, S P. No i to wszystko. Dobra, i teraz papa autobus. Zabij się. Ja sobie stąd wyjdę. Dobra, usuwamy cię teraz. No i... Jezu. I lecimy dalej z odcinkiem. Ej, co to jest? O nie, no! A miałem ta... O to! Widzicie, widzieliście widzowie? Nie bierzcie ze mnie przykładu, mówię. Nie bierzcie, serio. To jest pod ochroną. Moją oczywiście. Moją oczywiście. To jest pod ochroną moją oczywiście. Więc nie bierzcie tego za przykład. Proszę was bardzo. O chłopa. No i widzicie, jak nie należy jeździć autem. No i ja oczywiście sobie też pożart-, pożartujemy. Ale nie rozwal... Ale oczywiście nie rozwalającym się autem, tylko jakimś lepszym, czyli Elona Max. Muska. Co ty robisz? No nie masz... I oczywiście nie bierzcie ze mnie przykładu. Serio nie bierzcie. A masz. O chłopie, przeżył. Dobra. I oczywiście serio nie bierzcie ze mnie przykładu. To jest pod moją ochroną. Co? No prawie! Dobra, roz-, rozwaliłem się. Dobra, bierzemy inną mapkę. Napiszcie oczywiście w komentarzach, co chcecie na następne, a my sobie wybierzemy to. No i będzie super. Będziemy się zabijać. Czemu on, on tu ma helikopter?
Jeszcze cheatował. To serio, nie można cheatować, pamiętajcie. Nie cheatujcie nawet w Minecrafcie. Serio, to chamskie, bo ktoś was jeszcze ukarze. Co to ma VIPa? Ale Sigma. No to wybieramy sobie jakieś auto Elona Muska oczywiście. No i jedziemy. No co ty robisz? Ja tu chcę jej. O kurwa. No to wezmę po prostu rampę albo coś, co jest na jej końcu. No tak, rampę. Traf. <gasps> Jeszcze żyje. Dobra, ciekawe, czy wjadę tam na górę oczywiście. Dobra, zrobimy mu przeszkodę. Oczywiście, widzowie, nie bierzcie z przykładu ze mnie, bo ja jestem w to mistrzem. Ja umiem robić w tej grze wszystko. O chod, co to jest? O, ja nawet fajnie. O choroba. Dobra, zabijamy się. Albo nie, nie wychodzimy. Dobra, widzowie. No to chyba to już koniec odcinka. No i możemy kończyć. No to pa pa!